Witam, prawda?
Witam, prawda?
To tutaj nasza wyprawa ostatnim razem się skończyła. Ja tylko tak wspomnę, że na tym posiedzeniu jestem przeziębiony mocno, więc mogę być taki trochę, kurde, bez energii, ale jakoś dam radę.
Nie, nie, dyspo, nie dyspozycja lekka.
No. Delikatnie. No i myślałem o tym, żeby sobie właśnie polepszyć y, sprzęt, nie? Mm. Kołczan sobie zrobić. Ty masz kołczan?
Mam, no.
I co tam, to tam było? Trzy skóry królika, nie? Futra. Ja mam jedno.
Jakoś tak. Czekaj, ja mam futro królika. Czekaj, dam ci na tacce.
To dobra, czekaj chwilę. Ten jaki kurde. Co, ja wziąłem to?
A ja, nie, czekaj, a jak ja mam ci to dać? Jak ja mam to kłaść? No.
Musisz to po połączyć futro z tacką, nie? I wtedy mi dajesz. Coś mają? To co oni? Płyt, płytami City są oblepieni. Co niektórzy tutaj.
I co, mam to połączyć, tak?
No, no. I chyba później wziąć. O, jest. Dopiero teraz mogę to wziąć. <laughs> Dzięki.
Jakiś, to, to, to akurat w tej grze ten system jest zupełnie bezsensowny, nie? Tego, no.
No, ale to jest skóra jelenia, nie wiem, czy się uda.
Aha.
Co tam było, kurde? Futro królika. E, torba na patyki. Kołczan. Trzy futra królika.
Masz.
I, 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 i.
Masz, zjedz se futro. Masz?
Jeszcze jednego królika muszę upolować.
<laughs> To dobra, to się znajdzie po drodze.
I lina, linę mam. To akurat by się przydało. Myślałem o tym, żeby sobie ulepszyć albo bazę, albo żeby sobie ulepszyć sprzęt i cisnąć dalej na jakieś wyprawy, bo tutaj, człowieku, są pochowane jakieś rzeczy wszędzie, nie? Można... O, będzie, będzie picie. Można piłę łańcuchową znaleźć. E, części do broni można znaleźć podobno.
No wiem, wiem. Co, idziemy tam?
Także...
Na ten szczyt?
No dawaj. Tędy? Przez kamienie, nie?
Tak.
Ja trochę głodny jestem, nie wiem jak ty.
Ja zjadłem sobie.
Coś tam mam chyba.
Bato, batona.
Jak znajdziesz królika, to go tam, kurde, zastrzel. Dla mnie, jak możesz.
No raczej.
Ja zrobię sobie kołczan.
Ale wiesz, tu w, w deszczu króliki nie biegają.
Skąd wiesz?
<laughs> Nie wiem. <laughs> O, jest!
Myślałem, że jest jakaś taka zasada.
Czekaj, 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 czekaj.
Ja bym we wszystko uwierzył, co byś mi powiedział o królikach, człowieku, bo ja... Kurde, już myślałem, że cień mnie przestraszył. Ja się brechtam z królików cały czas, nie?
Kurwa, gdzieś tu, on tu gdzieś jest.
Najlepiej jak,
Się schował w tej trawie.
najlepiej jak królik spierdala z jednej strony drogi na drugą, do dziupli, przez drogę, po której ty jedziesz, bo się ciebie przestraszył. To jest najlepsze, nie? Czyli prosto pod koła, bo się ciebie przestraszył, nie? I tak, kurwa, to nie jest żart. To nie jest z bajki jakieś czy coś, nie? Tak, ja, to, się, to się działo naprawdę.
I co, zabiłeś go?
Nie, nie trafiłem. Nie miałem zamiaru zresztą. Nie? On mnie, on mnie tak, wiesz, zdziczałem, mówię. <coughs> Co ty robisz, kurwa, nie? No później mi ktoś wytłumaczył, no bo króliki spierdalają do dziupli przecież, nie? Od razu. No tak, ale pod, pod koła te moje?
Tłumacz go, ty, trafiłem go. <laughs>
O, zajebiście, dzięki. Bosko, dobra, to sobie zrobię szybko. Kołczan. Więcej strzał będzie. To można połączyć z liną. I jest kołczan. Dodatkowe chyba dziesięć czy dwadzieścia nawet, nie? Strzał. Czy idziemy na zimowe tereny?
O kurwa, ty, krokodyl tu jest, patrz.
Udaję nieżywego. Co on, kurde, taki jakiś... Żyje jeszcze? Ho. Trofeum od razu, krokodyl. Gdybyśmy mieli dobrą hawirę, to byśmy sobie zrobili ten, nie?
Kolekcję, no.
Akurat krokodyla można, pamiętasz, jakie szczurki nosi... Nie, żółwia niechcący <laughs> wziąłem do ręki, mówię, co ja mam, kurwa, z tym zrobić?
Ty, a ty już zabiłeś tego krokodyla, ty? A nie, on żyje, ty.
On jest jakiś, one są dziwne jakieś te krokodyle, nie? One tak jakby trochę udają martwe przez chwilę chyba. To ze skóry krokodyla to już musi się jakieś, kurde, buty robić. Minimum.
Ile mięska z niego. Czekaj, zróbmy ognisko, sobie upieczemy krokodyla.
O kurde. Ja tu jeszcze mam surowy królik. O, surowa jaszczurka popsute. To wyrzuć. Surowy kawałek.
Którym jest, którym jest ten notatnik?
Yy... Kurde, nie pamiętam. Pewnie pod yy, J. Nie. Tab. Nie. Kurwa, nie pamiętam. Dawno nie graliśmy, nie?
No, czekaj.
Ja wyrzucę wszystkie mięso, co mi się zepsuło tutaj. Ogólnie to mięsa nie ma za bardzo, królika tylko. No i z krokodyla pewnie będzie w pełnu. I pod którym jest?
Pod B.
Pozdrawiam wszystkich e, widzów, którzy chcą się do nas dołączyć, do naszej rozgrywki, służyć nam pomocą, wspierać nas, ale tak jak wam odpisywałem, e, ogólnie bawimy się w taki sposób, że blechtamy się z tego, że poznajemy dopiero tą grę i z tego robimy sobie e, największą zabawę na tą chwilę. Ale może jak kiedyś będę grał na streamach w Forest albo w jakąś innej survival, no to może z widzami coś tam zagram. Ale tutaj jest taka nasza seria takich właśnie nas dwóch w tej, w tej grze, która jest dla nas nowa, chociaż już, wy już, wy już ją właśnie znacie, tak jak widać w komentarzach, nie? Także następnym razem może, ale dzięki. <clears throat> Dużo tego mięsa tam było z tego. No w sumie mogłem coś opierdolić.
Dużo.
Już myślałem, że ty się podjarałeś przez chwilę.
<laughs>
Jeszcze można kamienny mur zrobić. Tym, że kamienny mur to musisz trzy poziomy kamiennego muru zrobić, żeby oni nie przeskoczyli.
Aha.
Także nie wiem, czy się opłaca. Nie?
Ty, się ciemno zaraz zrobi.
Co to był za dźwięk?
Mięso skwierczy. O, już jest dobre.
Ale ile tego, nie? O kurwa. Tam mamy niedaleko ten swój szałas na noc.
Wcinaj.
Chyba że z pochodniami będziemy drałować. Na wyprawę.
Ty, a tego mięsa nie mogę sobie wziąć tak na zapas?
No właśnie szkoda, nie? Powinno się normalnie wziąć... Nie wiem, może się da. Ehm, jak usmażyłeś, to powinieneś mógł sobie wziąć przecież, nie? Ja już się tak nażarłem, że mi styka.
Nie wygląda na to, żeby można było sobie wziąć. Idziemy tu do tego szałasu, czy robimy pochodnie i ciśniemy na szczyt?
Ciśniemy.
Czekaj, zrobię pochodnie. Tylko jak to się robiło, kurde? Nie, nie tak. Patyk chyba?
Ja tu nie widzę w ogóle, żeby pochodnie się dało zrobić.
Ulepszony patyk w ogóle. Może ulepszony patyk musi być. Ty no jak nic. Musi być ulepszony patyk. Patrz.
I co, udało ci się?
No.
A jak to zrobić?
Jak zrobić ulepszony? Właśnie tak.
Jak zrobić pochodnie?
Aha, ulepszony patyk razem z tą, z jedną tkaniną. To pochodnia tak, kurde, woda przed nami, nie?
A jak zrobić, jak zrobić ulepszony?
A przynajmniej...
Czemu się podjarałeś?
Kurwa!
Co jest to?
No niechcący wszedłem do ogniska, nie?
Co?
Kurwa.
Jak zrobić ulepszony patyk?
Ty, tego akurat nie wiem, nie? Centralnie. Może kość. Weź patyk, połącz. Kość dorzuć. Nie. No stary, nie wiem, nie? Centralnie. To dawaj za mną idziemy.
No, kurwa, gówno widzę, ale idę za tobą.
No tutaj też jest woda w zasadzie. Latarka by się przydała. Tu nic nie widać, jak oni teraz by wpadli, to ja pierdolę, nie?
Ty, ja, ja tu nic nie widzę, nie? Coś tu biega. Może chodź do tego szałasu bez kitu, kurwa, bo...
Latarkę też się da zrobić. Tylko teraz gdzie ten szałas jest?
No tutaj, o.
O.
Nie wiem, stary, ja płynę czy idę, ja nie wiem, nie?
Ech.
Słyszę jakiegoś wariata.
Się pić chce. Ej, musi się... Nie wiem. Skądś brać latarkę, nie? Jeszcze. Jest jakaś taka faza, bo tam czytałem troszkę, tylko że nie wszystko pamiętam, ale było coś takiego, że robiłeś sobie dodatek e, świetlny do jakichś rzeczy?
A no, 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 no. I mogłeś sobie na przykład do łuku latarkę założyć.
No to musimy coś te, z tego zrobić, tylko jak... Co tam było, nie? Kurwa, też coś słyszę.
O, o, o.
Próbujemy kimać? <gasps> Koleś jest tu, kurwa, ty widziałeś?
O nie!
Ja pierdolę, jak już przestraszył. Kurwa, stanął sobie po prostu przy szałasie razem z nami. O kurwa. Wal w niego, póki ja, ja go świetlam, nie? Co mu jest?
Ja nie wiem, gdzie on jest.
Przy tobą! Przy mnie. Nie widzisz go? On jest jakiś dziwny, kurwa. On jest dziwny jakiś. O, ja pierdolę za tobą!
O nie!
Człowieku, tu jest ten mutant, kurwa, uciekaj.
Jo, co?
Ja... Uciekamy, uciekamy w stronę ba... O Jezu, zobacz, ile ich jest, stary, kurwa.
O ja!
Zaczęło się chyba. Ja pierdolę.
Stary, coś mnie goni.
Trzy takie skurwysyny, nie? Uważaj, bo tu dziura jest. Uważaj, bo tu dziura jest. I jeszcze ci, kurde, z, chyba z mołotowami tam przed nami są, stary, nie? Pali się. Ale chyba się zaczęły jaja, ty. Prawdziwe. <clears throat>
Cze- czemu oni w ogóle rzucają mołotowami? O co tu chodzi?
Ja, no. Ale się armia zebrała, ty, w nocy teraz.
<laughs> No, żeby się...
Kurde.
I oni mnie zabiją!
<clears throat> No za mną też koleś biegnie. Dasz radę do bazy dobiec? No. Ja już nie mam pochodni teraz, kurwa, z patykiem biegnę jak debil. Zmęczyłem się, nie mogę biec. Ja pierdolę.
Patykiem dostał w mordę.
Kurwa, to jest straszne, człowieku. Ja tu s... Jo, zabiją mnie, nie.
To, to żeśmy się od bazy trochę oddalili. Za tobą.
No co ty?
Kurwa, jak się, jak się zmienia broń, ja pierdolę. Dostał chyba. Ale się teraz stary armia zebrała, nie? Uważaj, bo on cię bije.
Nie wiem, ja tam widziałem tylko, stary, że tam są te mutanty.
No ze trzy chyba były. Dwóch kolesi z mołotowami, człowieku? To było za mocne teraz. Na początek. <clears throat> Wezmę sobie parę strzał.
Ty, żyjemy.
No powiem ci, że sukces.
No, stary, ja już myślałem, że to jest koniec. Jeszcze jak ty mówisz, jeszcze jak ty mówisz, że te mutanty, ja patrzę, a tam nie jeden, tylko kilka tych takich wygiętych.
Ale jak tam takie armie czekają na nas.
Ja mówię, o ja.
Dobra, to zobaczymy się w następnym odcinku jeszcze żywi cały czas. Elo.
Elo.